No zobacz, to jest ten twój piecyk, żeby nie było. On tu już trzecią godzinę praktycznie chodzi. Czas mija, błędów zero. No z nim jest wszystko w porządku, no kurde, nie wiem, co ci mam powiedzieć. No, dla mnie jest dziwne, że <laughs> agregat był zablokowany, a mimo to jeszcze błąd zwarcia świecy dostał, więc kurde, no i inne zasilania, tak? Agregat zablokowany przy dwunastu woltach, a, <laughs> a świeca przy czternastu, także nie wiem naprawdę, kurde, co, co ty myśleć, no. Musiał go montować albo na samochodzie, albo no przynajmniej na odpalonym silniku, no kurde. Eee, nie wiem, no kurde, dla mnie zagadka. <laughs> Może się gościa wypytać, kurde. No nic. Jak widzisz, dwadzieścia, dwieście, dwa tysiące dwieście jeden, a było e, jeden dziewięć dziewięć osiem, jakoś tak, już nie pamiętam. No ale trzecia godzina, to już on sobie tutaj chodzi i go, wiesz, odpalam na pełną moc, skręcam go, znowu pełna moc, mówię, może kurde coś tam, wiesz, się rozpręża. Żadnego błędu, nic.